Halo, halo, serdeczne siemano, z tej strony wasz wspaniały i kochany Chompski i zapraszam was na nowy let's play o nazwie Lisa, czyli bolesny RPG. Tak, wcześniej troszkę udało mi się ograć trochę tą grę. Poczekajcie chwilę, ciut sobie podgłoszę mikrofon. Nie wiem, jak mnie teraz będzie się słychać, ale oby dobrze. Au! Ty mały złodzieju! Przestańcie! Nie przestańcie! Zostawcie go samego! Zamknij się, Brad! Ukradł nam piłkę! To ja ją ukradłem. Brick nic nie zrobił. Co? Ty mała suko! Te odgłosy aż mnie bolą. Idioci. Idziemy, chłopaki. Prawie jak blok ekipa. <laughs> Dzięki, Brad. Czekaj, czekaj, co tam jest? Tam u góry ktoś jest. Jakiś Robin Hood. Przepraszam. Nie musiałeś mnie kryć. Przepraszam, Brad. Kurde, no. Ogólnie, no... Za bardzo fabuły tej gry nie znam, ale poznamy ją wszyscy razem. O, Bradley! Kiedy się tego nauczysz, chłopcze? Nie wiem! Pewnie będzie coś ciekawego. Ale jak widzicie, jesteśmy pobijani jak kibic podczas ustawki. A jako że w grę wchodzi piłka, to niestety musiało się tak stać.
Olaf, to jest perfekcyjne. Zauważyliście, że próbowałem wejść do każdego domu, lecz niestety to jest nasz dom. Po raz kolejny mój son wrócił do domu mojego. Pobity jak gówno. Ja ci już następnej bluzki nie kupię. Bezwartościowy gówniarz. Do swojego pokoju. W tej chwili. Poczekajcie chwilę. Flanagan, Flanagan. Czego ty chcesz ode mnie, ty rudy psie? Dobra. Wziąłeś trochę radości. Płacz dziecka. Co do diabła? O. Spokojnie, malutki. O Boże! Przepraszam. Przepraszam, dzieciaku. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jest w porządku, już jest okej. Jest okej. No, leć i już. Dobre dziecko. No chodź, malutki. Zabierzmy cię tam, gdzie będziesz bezpieczna.
Brad? Co to jest? O kurwa! Czy to dziecko? Ta. Uuu, dziecku! Gdzieś ty je wziął? Nie wiem. Znalazłem je leżące na ziemi. Kurde. Chłopacy, czekajcie. Czy wiecie, co to oznacza? Że gdzieś tam jest dziewczyna. Uuu! To oznacza, że jest nadzieja dla ludzkości! Uuu! Uuu! Myślę. Jestem pewien, że jest zajebiście ładna. Na pewno. Panowie, to jest poważne. Czy to chłopiec, czy dziewczynka? Nie sprawdzałem. To dziewczynka. Wow. Musimy komuś powiedzieć. Rando! Jeśli pójdziemy do niego z tym, na pewno będziemy ustawieni do końca swojego życia. Całe żarcie i wszystko, co dobre, będzie nasze. No, myślę, że to nie jest zły pomysł. Armia Rando na pewno będzie lepiej wyekwipowana niż na coś takiego. Nie. Nikt nie może wiedzieć, że ja ją mam. Ona jest jeszcze dzieckiem. Wkrótce będzie kobietą. Nie będzie miała szans tam. Brad, to szaleństwo. Masz w zamiar trzymać ją w ukryciu przez całe życie? Czy wiesz, co się może stać, jak ktoś się dowie? Mam to gdzieś. Zatrzymuję ją. Brad. Mam to gdzieś, czy mi któryś z was pomoże, czy nie. Nie zamierzam jej oddać. To jest moja druga szansa.
Jeez, Brad! Nie martw się, malutki. Nikomu nie pozwolę cię skrzywdzić. Mam nadzieję, że taki mój dupny dubbing wam nie przeszkadza, bo jeśli będzie wam przeszkadzał, to nie będę tego robił. Poza tym mylę się w głosach. Ale naprawdę, jeśli nie będziecie chcieli, to nie będę już dawał takich odgłosów. Ale jak widzicie, Brad jest typem gościa, który nie pozwoli, żeby małej stała się krzywda. On i jego kumple po prostu wiele przeżyli. Jestem pewien, widać na 100%, że świat, w którym dzieje się ta gra, tak naprawdę już nie ma praktycznie żadnej kobiety na świecie. Tak, co oznacza, że rasa ludzka jest zdana na wymarcie i teraz każdy chce mieć dziewczynę jakąkolwiek, pierwszą. No i to powoduje, że Brad jest nadopiekuńczy. On wszystko robi dla jej bezpieczeństwa, co możecie nawet widzieć. No, co niestety nie zawsze powoduje, że ona jest szczęśliwa. No i co? Brad brał przez sporą część swojego życia prawdopodobnie narkotyk, który sprawiał, że mógł przynajmniej na chwilę poczuć się szczęśliwy. Ale jak widzicie, Brad wszystko robi dla dobra tej małej. Nawet jest już akurat gra nam pokazuje, że już jest w podeszłym wieku. Na moje oko jest już przed 50, nawet już po 50. <clears throat> Ale patrzcie, że on, no naprawdę, on traktuje tą małą jak swoją córkę, bo w sumie ją zaadoptował i w sumie można traktować to, że ona jest jego córką. W pewnym sensie. A to, że jego przyjaciele się zgodzili na to, jak widzicie, Brad miał ciężko. Naprawdę.
Ciężkie życie miał. Biedak. I na podłodze leży radość, czyli ten narkotyk. <clears throat> Nie wiem dokładnie, na czym on jeszcze działa, znaczy na jakiej zasadzie. O, i tutaj mamy Brada, który się ciut upił. I słyszymy psa. Hej! Ej ty! Dzika bestia nie zostawia mnie samą! Zająłbym się nim sam, ale pociągnąłem swego wora, jak tu wchodziłem. Nie wiem, jak to przetłumaczyć. <laughs> Nieważne. Więc pomożesz, co? Jako że jesteśmy badassowym gościem, walka zajebista, trzyma się jak czysta. Jestem sobie brat i walę niczym swat. Nie ma sensu! Ale muszę przyznać, że jestem szczerze zadowolony. Kurde, patrzcie na system walki. Normalnie mamy do ataku i patrzcie, mamy input ruchów. To jest genialne. Możemy wciskać jakąkolwiek kombinację chcemy i to nam zalicza jako różne ciosy. A muzyka, muszę przyznać, że jest zajebista. Ja coś zaraz na freestylu wymyślę. <laughs> Spokojnie. Ale za późno, bo już pies nie żyje. Ale mamy pierwszy level. Znaczy drugi level. Ale dostaliśmy pierwszy nasz skill, który należy do stylu Armstrong i jego kombinacja to WWS. Dobra. Jesteś całkiem twardy na takiego starucha. Z łysiną w kryzysie wieku średniego. Wyglądasz na to, że możesz przyjąć na siebie sporo bólu. A, i tutaj pyta nas o poziom trudności, czy chcemy pain mode, czy normal mode. Jako że ja w tą grę tak naprawdę pierwszy raz przechodzę, wezmę tryb normal, wolę nie kozaczyć. O, ty się, chyba twoją starą. Mniejsza z tym.
Mógłbym pomóc, ale jak mówiłem, zdradziłem swoją... Nie wiem, jak to przetłumaczyć, naprawdę. To jest po prostu... Jestem Terry Hints! Ludzie nazywają mnie panem tutorialu. Podróżowałem tę ziemię, pozostawiając moje podpowiedzi, by każdy mógł je zobaczyć. Jestem całkiem sporym dealem, mam sporo fanów. Sorry, że taki głupi, posrany głos mu wymyśliłem, ale nie lubię typa. Czekaj! Wyglądasz na samotnego. Skoro jestem dobrym człowiekiem, to może to ci dotrzymam towarzystwa. Dobrze, więc wszystko załatwione. Terry Hints dołączył do ciebie. Jeśli ten balon by tutaj nie istniał, to by spadł z tego klifu i umarł. Takie proste bity tutaj tworzę na wersa. Gadam bez sensu, bo taka <laughs> aneksja, kurwa. Dobra, ale zbieramy butelki ze sobą. W razie co? Jestem sobie brat, a to jest gra Lisa. Zaraz będę musiał iść do ptaka zapisać swój postęp gry, ta, bo jestem Mr. Chompski. Może podpowiedzi Terry'ego Hintsa rząd... Kurwa, zjebałem następny rym. A kurde, bit dobry. Ja coś wymyślę do tego. Butelki mogą być bardzo użyteczne. Możesz je sprzedać, napełnić je, albo zrobić z jej koktajle Mołotowa. Albo nawet rzucić w walce. Więc podnoś się, Terry Hints. Dzięki Terry Hintsie za twoje podpowiedzi, lecz ja już to wszystko wiem, bo grałem, by się nakręcić. Podchodzę do następnych tutorialów hintów i zapisywanie, bo ptaszków mamy tu kilka. Oh yeah. Skakanie. Żeby skakać, musimy wcisnąć strzałkę do góry, jeśli jesteśmy na podejście, albo jeśli chcemy zeskoczyć, to musimy strzałkę w dół i wtedy Z. To pozwala nam na wskakiwanie na platformy albo opadanie, więc tak. Powiem szczerze, że strasznie mi się podoba mechanika tej gry. Sam movement jest fajny, wszystko mi się w tej grze podoba. Jak na razie przynajmniej.
Ten beat jest pro. Zapisuję do ptaka save'a, zapis czwarty. Ło, ile zapisów! Nie no, elegancko, to biorę zapis piąty. Dobra, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka i zostawcie komentarz, bo to bardzo motywuje mnie do kręcenia następnych materiałów. Mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę wam miłego dnia i zobaczymy się w następnym odcinku Let's Playa z Lisa. Na razie, cześć!